Jak to nigdy, jak to nigdy nie wiadomo, czego trzeba, by nie mądry przemód, wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm. Serduszko pułka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza. Wiruje wszystko w rytmie czacza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Migocze płomień w rytmie czacza, pulsują skronie w rytmie czacza. Pocałuj miła w rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna czacza cza czacza cza, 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 odmieniła mnie, migotce płomień w rytmie czacza cza, pulsują skronie. W rytmie czacza cza, pocałuj miła, w rytmie czacza cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Jak to nigdy, jak to nigdy nie wiadomo, czego trzeba, by nie mądry przemód, wstyd. Czasem złowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm. W serduszko puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza, miruje wszystko w rytmie czacza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Migoce płomień w rytmie czacza, Pulsują skronie w rytmie czacza, Pocałuj miła w rytmie czacza, Już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, Słowik tak samo nie, Nagle tu na tej sali ta jedna czacza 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 cza, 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 odmieniła mnie. Serduszko puka w rytmie czacza, cza. miłości szuka w rytmie czacza. Cza. Pocałuj miła w rytmie czacza, cza. już nie mam siły, przed kochaniem rodzić się Serduszko puka w rytmie czacza, Miłości szuka w rytmie czacza, Pocałuj miła w rytmie czacza, Już nie mam siły przed kochaniem bronić się.